Witam widzowie i fani tego typu. Dopiero wróciłem z pracy do domu. Tego typu. Dopiero zjadłem obiad. Dopiero wróciłem. Widzowie fani. Dopiero wróciłem z pracy. I teraz właśnie chcę tu ogarnąć obiad. No i wiadomo, zacząć wam ogarnąć pozdrowienia. Wiem, bo już ludzie, ci co płacili, to dzisiaj dostaną i możecie na stop sobie zamawiać pozdrowienia. Zjem obiad, siadam, robię wam pozdrowienia, a wy możecie na stop sobie zamawiać. Bo dopiero wróciłem z pracy do domu. O, a mi kicha poszła. Witacie się jak w nowej pracy. Git majonez. Tego typu. Mi się podoba. Widzowie fajnie. W sprawie pracy, nie źle. I po prostu dzisiaj pokazałem, jest git majonez. Każda praca mi pasuje. Widzowie fajnie. Nie to, że ja się będę wstydził, czy coś, jak niektórzy się wstydzicie. Praca jako sprzątacz, nie wiem, czego się wstydzić. Widzowie fani. Nie ma co się wstydzić. Możecie się wstydzić, jak nie macie pracy. Taka jest sprawa. Ja zjem obiad, siadam, robię wam pozdrowienia. Możecie na stop sobie zamawiać. Widzowie fani. Ja wiem, że powiem. A, na pri piszecie, dla kogo to pozdrowienia. Ja na przelewie, tylko na pri. Bo później już wiem co i jak, bo później się gubię sam. Dlatego widzowie fani, informuję was. Możecie zamawiać, zjem obiad, zacznę wam ogarniać te pozdrowienia. Dalszą. Pierogi z truskawkami. Ja to robię. Na szybko, bo jestem głodny, jestem po pracy. Dlatego robię teraz obiad i sobie zjem i zacznę wam startować z pozdrowieniami. Możecie sobie zamawiać. Cały tydzień możecie zamawiać sobie te pozdrowienia, życzenia. Ceniki wiecie, jakie są. Nie będę powtarzać, widzowie fani.
Fajna robota. Widzowie fani. Niedużo roboty mieliśmy dzisiaj, no ale było. Liczy się, że się ma pracę. Tego typu bam bam. No i dlatego widzowie fani, nie chciałem wam nic mówić w sprawie pracy, bo czekałem na odpowiedź, czy będę pracować w tej innej firmie, czy nie, bo to wiadomo co ja. Ale to sama odpowiedź. Pierwszy dzień byłem w pracy dzisiaj. Musiałem się poznać z terenem, no bo każdy teren muszę obcykać, nauczyć się co jak. Ale jest praca? Jest, widzowie fani. Nie mówcie mi, że mam lewe rączki. Widzowie fani. Taka jest prawda. Dlatego informuję was, widzowie fani, że ja w żadnej pracy się nie boję. Taka jest prawda. A to, że plotkujecie, to świadczy, kim jesteście. Do tego doszło. Ja się nie będę tutaj patyczkować ani nic. Jest tak, na dwie zmiany. Ten tydzień jestem na rano, a następny tydzień na popołudnie i tak na zmianę będę miał. To musicie się z tym pogodzić, widzowie fani. Żeby nie było, bo już wiem, bo tak nie będzie na tyłek. Nie martwcie się, będę na tyłek. O to się nie musicie martwić, widzowie fani. Uwierzcie w to. A dlatego mówię, praca dobra, fajna. No i w zależności na jaką atmosferę się trafi, na jaką brygadistę, na środowisku ludzi, zbyt mają was, widzowie fani, naprawdę. A nie chciałem na ten temat mówić, widzowie fani, bo nie byłem pewny, czy się załapę, czy nie załapę się. Ja czekam na odpowiedź, bo miała tam jedna osoba zrobić badania, przejść badania, ale przypuszczam, że ta osoba nie przeszła badań, no i podziękowali. No i do mnie zadzwonili, czy pan jeszcze jest pan zainteresowany? Ja powiedziałem, że tak, jestem zainteresowany. To proszę przyjść na tą godzinę i porozmawiamy. Widzicie, widzowie fani, to nie jest taką, jak wy to mówicie, o, bo Oktawian ma pracę na lewe rączkę. Ja wiem, że wy to tak gadacie na przekór. Ja wiem, widzowie fani, ja o tym wiem, dokładnie. Tylko nie robicie nam krzywdy, tylko sobie robicie. Taka jest prawda, widzowie fani.
I tak mówię, ogólnie zaraz dobijemy do 10 tysięcy subów. Musimy dobić i pokazać, że jesteśmy górą, widzowie i fani, od tego zacząć i bądźcie z nami. I wspierajcie nas. A widzowie i fani. A będzie git majonez, jak się mówi. Widzicie, widzowie i fani, trzeba mieć jaja. Ja wiem, że niektórzy to robią po złości, nie znają nas i gadają jakieś bzdety, ale to mi szkoda, że zwisał, bo te osoby, co o nas tak gadają, czy coś by tak powiedzieli? Chyba nie. Chyba nie. No ale i groszka nie mają, jak się mówi. Ja tam się nie będę wtrącać. Taka jest prawda, widzowie fani. To tutaj wodę. No i teraz możemy się pogotować, widzowie fani, zjem lody i siadam robić pozdrowienia. A wy możecie następne pozdrowienia sobie zamawiać. Tylko moje pozdrowienia i życzenia będą na moim fanpage'u. Ja nie wysyłam na priv, tylko na mojej stronie. A wy będziecie szukali, bo ja nie mam czasu na to, żeby wam wysyłać na priv. Wszystkie pozdrowienia lecą na moim fanpage'u. Wystarczy zalajkować i czekać, kiedy się pokaże pozdrowienia na poście. To jest tylko moment. Ja nie mam czasu, żeby wam pisać na priv, bo byście chcieli. Jednym butem właśnie robię coś, że wysyłam życzenia czy pozdrowienia z freestylem, czy tego na moim fanpage'u, a wy musicie szukać, bo ja, uwierzcie, ja dopiero wróciłem z pracy. Robię obiad, zjem, to siadam. Bo później chcę trochę sobie odpocząć. Bo jutro znowu na piątą, cały tydzień na piątą rano. Widzowie fani, ten tydzień na rano, następny tydzień na popołudniu. W przyszłym tygodniu na popołudniu, następny na rano i tak w kółko. Widzicie, widzowie fani?
Źle o nas niektórzy nas traktują. Niepoważnie, bo słuchacie jakichś plotek, uwierzcie to i pokazujecie i twardo pokazujecie nam w oczy, wciskając jakąś głupotę w oczy nam. To jest... Obudźcie się, widzowie fani. Bo daleko nie pojedziecie. Uwierzcie mi. Ja przymykam oczy, ale zobaczcie, co tracicie. Po prostu tracicie u nas zaufanie. A to nie na to polega, żeby tracić zaufanie, tylko żebyście mieli do nas zaufanie. Jak my do was, to wy też do nas. Na tym polega życie. A jak też nie żyć normalnie, to przepraszam, ale gdzieś wtrącę. Dobra, kończę, trzymajcie się, widzimy się dzisiaj na pozdrowienia, życie za małym. Bang, bang.